O, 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 ale dostał. No na pewno jakoś się da, skoro oni włażą. Grałem w Skyrima, mordo. Wejdę wszędzie, kurwa. Jestem. Chodź do mnie na dach, przypilnujemy tu. Wow, wow. <laughs> Nie wierzę, że to kurwa zadziałało. Ładnie, ładnie. A, kosa.
Leżeć, kurwa, nie do moich wali.
O, o.
Jesteś w tym komandore coś tam?
No tak, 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 no.
Ja jestem. Czy ty nas zabijasz właśnie do góry nogami?
Tak.
<laughs> Nie zdążyłem wyskoczyć. I trzech typa tam leży, nie?
Nie, tylko my.
Co?
Tak, no, no my wyskoczyliśmy, no. Ktoś mi się tu pytał, czy są już nowe misje na czacie. Jakie nowe misje? Ja nic nie wiem. Ja tu jestem nowy. Ten jakie salto mi przed ryjem zrobił, co to było? Bo jest hero i jak? Denaki? Denaki, który siada na ptaki? <laughs> Łe, dawaj ich tu, dawaj ich tu.